Właśnie cały program polega na tym, że policjant musi reagować. Na to polega to jak wybitej szyby, że jak szyba jest wybita jedna i ktoś nie zareaguje, nie zaklei jej, no to będzie wybita druga, nie?
Nie odpuszcza się.
To jak w tych książkach Brantona czy tych innych, tych specjalistów jest opisana sytuacja. No. Jest pijaczek i tam hałasuje na ulicy, no to wołają tego policjanta. Ten policjant przychodzi do niego, zna go, bo to jest na tej samej dzielnicy są, to patrole są stałe, nie tak, że to wyrzuca się nie wiadomo skąd policjanta, który w ogóle nie zna dzielnicy, nie zna nikogo, nie zna zaułków. Policjant ten podchodzi i mówi, no znowu napiłeś się, John, ale wiesz, sąsiedzi mają do ciebie pretensje, więc idź spokojnie do domu, tam jest twój domek, odprowadzę cię. Idź. A on mówi, nie, zostanę, będę dalej krzyczał. I tak krzyczy. No to policjant mówi drugi raz, ostrzegam cię. No i za trzecim razem dopiero następuje reakcja. Czyli, ale reagowanie, co jest najważniejsze, reagowanie na, nawet nie mówimy o przestępstwie, na każde właśnie wykroczenie.
Ale
Ale reagowanie. I to nie jest represyjne do końca takie, że od razu wpadają policjanci, zamykają osobę, tylko reagują. Jest hałas, jest grupka, która niszczy co, niszczy graf, no, graficiarz. No to przestępczość zaczyna się od właśnie od najdrobniejszych. Niereagowanie na drobną przestępczość powoduje, że ten człowiek przechodzi kolejne szczeble. Z reguły następują te przejścia do kolejnych szczebli. No same graffiti, no to jest poważny problem. U nas też przecież no, coraz więcej elewacji jest ładnych, nowych, a tak naprawdę jest to, jest to plaga. No.
bardzo byśmy chcieli, żeby było tak jak w Nowym Jorku, gdzie New York Police Department ma ogromny autorytet, ma naprawdę ogromny autorytet społeczny.
Mm.
U nas niestety często, albo wystarczy, że od czasu do czasu zdarzają się takie rzeczy jak tragedia w Bartoszycach, kiedy policjanci wpatrzyli, jak tonie chłopczyk, a woda była po pas. Wystarczy przejść się w ulicami wielkiego miasta, chociażby Trójmiasta, w piątek, sobotę lub niedzielę wieczorem. Całe miasto jest pijane. Nikt nie rea- tak, nikt nie reaguje.
Albo rano. Ja rano, tak jak jeżdżę pociągiem, zawsze widzę tą młodzież pijaną do Warszawy, to też.
Ale nikt nie reaguje, panie ministrze.
No właśnie na tym to polega, że nie ma zadawania policji. Samorząd, yy, właśnie tego brakuje, bo z reguły yy, policja opiera się na pewnych statystykach ogólnych. Nie ma, nie ma statystyk dotyczących yy, reagowania w danym mieście. Jakie godziny są najbardziej zagrożone? Bo ja, któryś z prezydentów chyba, czy to Gdyni, czy Sopotu przeprowadził jakieś badania takie i wyszło sytuacja, że najwięcej napadów rabunkowych jest między godziną jedenastą a pierwszą na ulicy.
I okazało się, że o tej godzinie w ogóle patroli policyjnych nie ma. Bo policjanci wyjdą na wieczór. I to tak właśnie, tego, tego właśnie brakuje, że samorządowiec, media, opinia publiczna. Tu jest też, też byłaby silna rola mediów, gdyby media wiedziały, że sens jej pracy jest taki, że jeżeli wskażą na to właśnie, że o tych godzinach nie można przejść Sopotem czy Gdynią Świętojańską, bo samych pijanych ludzi jest bardzo dużo, no to wtedy wiadomo, że następuje reakcja. Jeżeli nie ma żadnego wpływu na działanie komendanta, komendant opiera się na pewnych statystykach ogólnych, badania statystyczne na tym polegają, zresztą przestrzegałem to tych aktualnych komendantów, bo to też znałem, z, mówię głównych komendantach, znałem to z swojej praktyki, że zawsze dostanie się taką statystykę, jaką się chce, nie? Tylko zależy zadać określone pytanie, więc na tym nie można bazować. Jedyna statystyka, która jest najbardziej istotna, to jest poczucie bezpieczeństwa obywateli.
I tutaj jest niespodzianka, panie ministrze. Polacy po wielu latach zaczęli czuć się bardziej bezpiecznie niż niebezpiecznie.
Ale to jak, to jak pan, ale to właśnie jak pan usłyszał właśnie statystyki rządowe, bo jakby pan zobaczył to gazety Dziennik i statystyki przeprowadzane przez niezależne medium, to okazało się, że poczucie bezpieczeństwa strasznie spadło.
PiS chwali się właśnie tymi statystykami.
I tu mamy właśnie te dwie statystyki. I drugi warunek, że badania z właśnie tej właśnie, czego nie dopowiedziałem, badania poczucia bezpieczeństwa obywateli nie, nie, nie robi w żadnym wypadku M S W czy Ministerstwo Sprawiedliwości, robi tylko niezależna instytucja na zlecenie rządu. Bo wtedy będziemy dopiero mieli to wiarygodne, plus przełożenia to, że mamy tą informację w określonych przez rady, w samorządy, w miastach, to wszystko to jest. Bo to była bardzo sytuacja też ciekawa, o której pan, pan mówił, ponieważ te badania są, i to odsyłam do dziennika pół roku temu, że właśnie spadło, bardzo znacząco spadło poczucie bezpieczeństwa yy, u obywateli, co było dla mnie zaskoczeniem, ponieważ miałem informację z policji, że bardzo dużo też, nie, nie ukrywajmy, z tych kilku milionów Polaków wyjechało też przestępców, którzy teraz tam działają, Polska grupy przestępcze, czy no Polacy też, też tam już pojawili się jako grupa charakterystyczna, która dokonuje czynów przestępczych za granicą, na Wyspach Brytyjskich. I też ta grupa wyjechała tak zwanych aktywnych przestępców. Mimo wszystko poczucie spadło bezpieczeństwa. Powtórę, co jest, jeżeli mówimy o spadku liczby przestępstw, wiemy, że sądy dwudziestoczterogodzinne nie okazały się mimo wszystko, nie chcę mówić, że nie wypałem, ale nie są skuteczne. To jest poważny też problem, nad którym się warto zastanowić, ponieważ o tych sądach dwudziestoczterogodzinnych już kilka lat temu dyskutowaliśmy. I był jeden podstawowy problem, że nie jesteśmy przystosowani do realizacji sądów dwudziestu, spełnienia tej misji sądów dwudziestoczterogodzinnych. I to nie przez sąd i przez y, adwokatów, cały ten system, tylko przez policjantów. Policjantów, jeżeli musi być później, przyprowadzić osobę, być na tej sali, de facto być oskarżycielem, to tak naprawdę on woli właśnie tylko interweniować tak, że nakrzyczeć, przyłożyć może troszeczkę I mieć spokój niż, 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 niż chodzić po tych instytutach.
No i te papierki nieszczęsne.
I, te papi- i więcej, co do tego chodzi, też pewna odpowiedzialność tego policjanta, bo jeżeli on w tym momencie zejdzie z patrolu, to zostawia cały teren odkryty. Czyli inaczej, zrobiliśmy dobrą instytucję, ale nie zrobiliśmy mechanizmów, które by tą instytucję skutecznie wypełniły. Tu jest też właśnie ten problem i dlatego też przestępczość mimo wszystko oficjalna i statystyczna spadła, ale zwiększyła się ta czarna liczba przestępstw. I to tych przestępstw drobnych, ja nie mówię o poważnych, mówimy o tych przestępstwach najdrobniejszych. Chociaż globalnie to trzeba stwierdzić, że w tam ciągu iluś lat to zmienia się jednak. To nie jest, nie jest ten czas, nie jest ten kryzys, tak jak to było w latach połowie lat dziewięćdziesiątych. I miejmy nadzieję właśnie, że przez to, że też i samorządy, Straż Miejska, która dostaje te uprawnienia, jest ta szansa, że, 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 że będzie lepiej. Chociaż też nie ukrywajmy, walka z przestępczością będzie trwała cały czas. Będą tylko raz będzie skutecznie zwalczana przestępczość, raz gorzej. No, chcielibyśmy, żeby zawsze to było skutecznie zwalczane i żeby tej przestępczości było jak najmniej.